Widzisz, gdzie jesteś?
No.
Tutaj Maciek posłał 5 strzałów na 25 metrów.
No to dwugroszówka jest wiele większa.
No to macie... Nie? No.
No, także nie, no tutaj ładnie 5.
5.
5.
To jest 5 strzałów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystko weszło w to miejsce. Czyli to jest mały paznokieć, jak to mówimy, nie? Tak jak widzieliście.
Jeden mi odskoczył, natomiast tu jest 5, no to
No to no nie patrzę. Czekaj. Jedziemy kamerą.
jest dwa razy jak ta dwugroszówka, to trzy razy jak ta większa jest, no.
5 strzałów. No to jest... No paznokieć. No.
Także
No nie ma o czym mówić, to nawet nie... To jest JSB Exact, nawet jeszcze nie podeszliśmy do RS-a i Quiza. To co, próbujemy jeszcze Quiza? Zobaczcie na tą pracę zamka. Maciek strzela jak zawodowiec. Chyba więcej godzin wystrzelał jak ja.
a może być? Dobra. No.
To jest 8 strzałów z Quiza.
8. No tu weszło 6 albo 7, no tutaj jeden mi uciekł.
Tylko troszeczkę za dużo puścił, to może zróbmy na tej kropce 8, żeby było adekwatnie, nie?
Dobra, zrobimy.
Do JSB 5, przepraszam, 5.
Zobaczymy, no,
Nowa tarczka, śrut tani, 35 zł. Hatsan Vortex Striker.
jak to wyszło. O, 2 grosze zakryły. No to nasze 20, tam 3-4 metry.
Na tanim śruciku. Pokaż.
Pyk.
No to to jest na grosza. To gdyby ten nie uciekł, pokaż.
No, no, no. Gdyby ten nie uciekł, no.
Gdyby ten nie uciekł, to jest jeszcze mniejsza przestrzelina jak na JSB.
No, o, spadło.
No to wiesz, to by mógł być błąd przecież na strzelca czy wiatru.
No mógł być.
No to pięknie skupia. Ten karabinek jest przygotowany dla mojego klienta, który sobie zażyczył właśnie BSA optykę, karabinek 16 Joule i tak dalej, i żeby go sprawdzić na tarczy, i mówi przy okazji, żebyśmy nagrali z niego recenzję, więc pozdrawiam pana Piotra. Będzie mógł zobaczyć, jak karabinek, który jest przygotowany dla niego z lunetą BSA TMD, robi skupienie i na jakim śrucie. No, my dziękujemy za uwagę.
No to dzięki. <laughs> Do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia. Hej!
Hej.